Cześć, ja jestem Grzegorz, wy jesteście na 300Kultura i zapraszam Was na kolejny film, tym razem z cyklu Gry o Tron.
You know nothing, Jon Snow.
A właściwie to jest bardziej z cyklu Pieśni Lodu i Ognia, bo jak wszyscy dobrze wiemy, Gra o Tron już za nami, to już zamknięty rozdział. Będziemy jeszcze wracać pewnie nie jeden raz, ale House of Dragon to jest coś, co powoli zaczyna rozgrzewać gdzieś tam nasze głowy, bo z tego co wiadomo, z tego co HBO ogłosiło, serial będzie dopiero w 2022 roku, no to tak optymistycznie, czyli za 2 lata, no jeszcze nie zaczęły się nawet zdjęcia, więc na spokojnie. No i serial ma wziąć jakby na warsztat Fire and Blood, czyli tą książkę Martina opisującą dzieje rodu Targaryenów od przybycia, właściwie od ucieczki z Valyrii, od wyprowadzenia się z Valyrii, poprzez to, że Valyria została unicestwiona, a kończąc na tym, że Aegon zaczyna swój wielki podbój Westeros. Brzmi całkiem nieźle, prawda? Brzmi całkiem nieźle i to, co jest ważne w całej tej historii, to jest to, że twórcy mają podkład literacki. A jak pamiętamy z Gry o Tron, jeśli była książka, jeśli było się na czym wzorować, no to te sezony były całkiem niezłe. Bodajże do czwartego, no kawałek może piątego. Było jeszcze nieźle potem, kiedy już zaczynało się własne pisarstwo twórców. No to wyglądało to dość średnio, łącznie z zakończeniem, czyli z ósmym sezonem, który, no, kurtyna milczenia oczywiście. Tu będzie inaczej, no bo to jest pełnoprawna książka, jest materiał źródłowy, wiadomo, że w pracach będzie partycypował nad serialem sam Martin, ale, jest jedno ważne ale, włączy się do nich dopiero kiedy skończy pracę nad Wichrami Zimy. Sam to napisał zresztą na swoim blogu, że tak, jak najbardziej on pomoże, on będzie uczestniczył w pracach nad serialem, ale dopiero wtedy, kiedy Wichry Zimy będą ukończone i będzie mógł się zacząć cały proces wydawniczy. No to wydaje się, że jest taka obietnica dość w porządku, szczególnie, że czekamy na Wichry Zimy już kilka dobrych lat, więc fajnie, że chce je dokończyć, a nie angażować się w kolejny zresztą już projekt. Wiadomo, że po drodze miał ich kilka. Spoko i to mi się bardzo podoba, co wcale nie oznacza, To właściwie to może oznaczać, że Wichry Zimy może będą w przyszłym roku, kto wie, to taki coraz bardziej realny termin się wydaje. Ale zanim Martin się włączy, za całość będą oczywiście odpowiadać Ryan Condal i Miguel Sapochnik, czyli weteran trochę taki gry o Tron, Hardhome, Długa Noc czy Bitwa Bękartów, The Bells to są wszystko jego odcinki, więc takie raczej bardziej udane. No może Długa Noc, gdyby była trochę bardziej wyrazista i więcej było widać, by była lepsza, ale to nie umniejsza jego jakby klasy, jeśli chodzi o takie sceny efektowne, a jak wiadomo, podbój to będzie szereg efektownych scen, no bo całość będzie oczywiście mówić o tym, jak to Aegon wylądował gdzieś tam u podnóża blisko Czarnego Nurtu. Tam ten swój przyczółek zrobił, no i zaczyna się podbój on, czyli jego też siostry Rhaenys i Visenya. No to jest jakby ta podwalina pod 300 lat panowania Targaryenów potem w Westeros, całej tej dynastii. To on zjednoczył i stworzył tak naprawdę 7 królestw pod jednym berłem. To Aegon także stworzył żelazny tron, na którym potem zasiadali wszyscy jego przodkowie, a także, jak wiemy z gry o Tron, przedstawiciele innych rodów. Więc no, zapowiada się całkiem nieźle. Wydaje mi się, że jest tu pole do sporej interpretacji, jeśli chodzi o fabułę, bo możemy zacząć tak naprawdę od tego, jak Targaryenowie opuszczają Valirię, przedstawić może trochę Valirię, co to był za kraj, co to było za państwo, co to było za miejsce, dlaczego zostało zniszczone, w jaki sposób. Może trochę flashbacków z tego, jak Targaryenowie osiedlili się na Smoczej Skale. No i potem sam podbój. Nie wydaje mi się, żeby ruszono tak z grubej rury, że zacznie się wszystko nagle lądowaniem Aegona. Chociaż gdyby tak się stało, no to oczywiście wszystko to, o czym mówiłem, mogło być w ramach retrospekcji, no bo niby dlaczego nie? A wiadomo, że już twórcy szukają w castingu od twórców ról do Aegona, do Visenyi i Rhaenys, czyli to są trzy główne postaci, które zapewne będziemy śledzić, jego siostry, także jego żony, kochanki. Będzie dużo smoków, no bo wiadomo, że każdy ze smoczych władców miał swojego smoka. Jeździł na nim. Co jeszcze możemy zobaczyć? No pierwsze sojusze, te pierwsze wysyłanie kruków do każdego z królestw, że od tej pory tu będzie jeden król. Harrenhal w pełnej okazałości. Także no, jest sporo tych ciekawych lokacji. Oczywiście o szczegółach podboju, od tego, jak to wszystko zaczęło, no będziemy mówić gdzieś tam w osobnych filmach, no bo to jest rzecz naprawdę na dłuższe nagranie i może nie na solowo, więcej osób by się przydało, żeby o tym wszystkim porozmawiać.
Ma być 10 odcinków, czyli ma być to pełnoprawny sezon, nie żadne wydmuszki typu 7 czy 8, bo materiału będzie sporo i dobrze, bo dycha to jest tak akurat, co też pokazały pierwsze sezony Gry o Tron. To też na przykład, że jest ten literacki pierwowzór, sprawiło, że HBO postawiło właśnie na tą historię Targaryenów, a nie na żadną inną z tych czterech rozpatrywanych opcji. Jak wiemy, jedna poszła się już kochać, <laughs> zanim jeszcze ujrzała światło dzienne, a to dlatego no właśnie, że mają samograja, mają pewniaka. Zresztą w HBO wiedzą o tym dobrze i nazwali to swego rodzaju mapą drogową, więc tam będzie mnóstwo wskazówek, na których można polegać, którymi można się kierować. I dobrze, bo wiemy, że to własne pisarstwo czasem wychodzi tak sobie, więc lepiej postawić na pewniaka, a jeśli to wypali, no to ewentualnie potem kontynuować z innymi produkcjami, chociaż myślę, że House of Dragon to będzie historia rozpisana na kilka dobrych sezonów, bo tam się dzieje tak dużo rzeczy, potem przecież następują nowi władcy, spadkobiercy Aegona, jest dużo świetnych bitew, dużo jakichś buntów podsycanych i gaszonych przez Targaryenów. Ale tak jak mówię, to też jest opowieść na zupełnie inne nagranie. Tutaj tylko tak wstępem, co nas czeka, jak to może wyglądać, co już mniej więcej wiemy o tym serialu. No, casting, niedługo powinny się jakieś porządne prace zacząć. Niech Martin się śpieszy z wichrami, bo jego ręka, jego pióro się absolutnie nam przyda. On też pewnie dostrzeże takie rzeczy, których no, zwykli śmiertelnicy w jego dziełach mogliby nie dostrzec. To tylko może dać korzyści temu serialowi. I cóż, no to tyle na razie ode mnie. Dajcie znać, czy format ogólnie o House of Dragon wam pasuje, czy zagłębiać się w to, czym była Valyria, w to, jak się ten bunt zaczął, czego możemy się spodziewać i tak dalej. Wydaje mi się, że to może z tego wyjść całkiem niezła seria, a skoro do premiery serialu zostało z grubsza 2 lata, no to jak najbardziej wydaje mi się, że można o tym rozmawiać. W tej chwili ode mnie to wszystko. No i co? Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!